Siemano, mamy rano, witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog z nie naprawy, a wymiany młotków. Będziemy wymieniać te oto młotki, bo zobaczcie, jakie są, one są okrągłe już praktycznie, widzicie? Okrągłe, one powinny być zaostrzone lekko, mieć taką, no tu wszystko widzicie, jest od kamieni powyginane, ale to jeszcze jakoś będzie działać. Tu część młotków jest wymienionych, zobaczcie, okrągłe młotki. I Ursus teraz, jeżeli mamy taką trawę turzycę, no to on po prostu zawija się trawa, no bo no, <laughs> widzicie, no okrągłe to jest, tak? I dlatego mamy część młotków, bo część młotków zabraliśmy, dlatego zaczepiam to do Ursusa. To jest ogólnie kornik XL, szerokość robocza 2,6 metra. I teraz tak, jeżeli trawa jest co do zapotrzebowania na moc, Ursus 1014 sobie daje z tym radę, pod warunkiem, że kosimy trawę, mielimy trawę mniej więcej kiedy? No jak jest wcześniej, jeżeli ta trawa jeszcze nie ma łyka. W tamtym roku robiliśmy siano, zobaczymy, czy w tym roku będziemy robić siano, ale ogólnie do obmielenia tam jakichś trzcinowisk, czy obrzeża łąk, to musi być ten kornik, bo tam kosiarka nie pójdzie nam, albo jakieś takie młode młodniki, tam wierzby przebijają się na łąkach w trzcinach i to fajnie nam ściacha, czyści, dlatego to musi być naprawione i zaczepiam to do Ursusa. No i dzisiaj taki odcinek z wymiany młotków. O, tyle ile mamy. Tam trochę młotków było zabrane, jak wspominałem przed chwilą, ale część młotków jest i to wymienimy, bo musimy wiedzieć, ile jest, ile brakuje i resztę trzeba po prostu domówić. No to nic, zaczepiam, przyzbrajam Ursusa do tego kornika i taki dzisiaj vlog będzie z głowy, z dnia szoka, jak każdy odcinek, także zapraszam do oglądania. A więc tak, mamy już ramiona zaczepione. Cięgło, byłem sobie je przekręcić, przesmarować, bo niby było posmarowane, ale wiecie, jak to w środku potrafi zajść betonem, czyli smar się zrobi w taki kurczę ala smalec i jest problem, zapieka cięgło i nie idzie rozkręcić po tym, a nic na polu jest problem, dlatego byłem sobie to wszystko rozkręcić. No, zaczepiamy maszynerię i jedziemy na warsztat. Jesteśmy w drodze do chłopaków na warsztat. Mam zaczepioną maszynę. Tak to się prezentuje. Tu wszystko jest nieposkręcane, bo tu było, jak widzicie, spawane. To na razie jest tylko, aby dojechać do warsztatu wszystko. Tu pokrywy też nie dokręcałem, bo to wszystko trzeba będzie zdjąć, znaczy się otworzyć. Trzeba będzie przesmarować, zajrzeć do pasków, co się tam dzieje w nich. No, jak widzicie, Ursusek Zgrabnie z tym wygląda. Co do uciągu, no to wiadomo, daje radę, ale no ma ciężko, nie oszukujmy się. Do tego 16, 14, ogólnie szóstka z turbo czy bez turbo, to już byłoby dobrze, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na moc. Łożyska są na razie sprawne, są wymieniane nowe, bo tutaj jak kamienia podłapie, to pękają obudowy i cały wał wypada, mimo że łożyska są dobre. No i co? No i lecimy odstawić to i zobaczymy, co dzisiaj będę robił. Także no oglądajcie cały odcinek, a dowiecie się, co będę dalej robił. Nie wiem, czy będę ja te młotki robił, czy wezmę przyczepę, będę dalej ziemię woził. No zobaczymy, jak to będzie, jaka pogoda będzie, bo ogólnie dzisiaj to w nocy, nad ranem około godziny 5 zaczęło padać, ale patrzyłem na miarkę u taty, to spadło niecały litr wody, także to jest bardzo mało. Nawóz na kłos posypany. Zapowiadali deszcze, a nie pada i może być powtórka z rozrywki. No nieciekawie, tylko że w tamtym roku sypaliśmy azot na ryzyko, było sucho, jak sialiśmy, to po ścieżkach kurzyło się za traktorem. W tym roku jako tako wilgoć jest, ale nawet chyba książkowo jest, ktoś to sobie zbadał, nie wymyślił, że po zastosowaniu azotu na kłos powinno spaść przynajmniej 20, chyba 30 litrów wody świeżej, żeby ten nawóz, on nam się rozpuścił już ogólnie, ale żeby on przenikł do tej warstwy, żeby te korzonki mogły sobie go pobrać. Zobaczymy, czekamy dalej na deszcze. No i co? No i jedziemy. A więc tak, dojechaliśmy na gospodarstwo. Tutaj widzę, brat umył jelenia i rozsiewacz po trzeciej dawce na kłos. Tam chyba, no zaraz tutaj zrobimy takie ujęcie, żeby wstawić na społeczność. Cyk. O, będzie. No i Ursusa tutaj mamy, już dojechaliśmy. W Ursusie będę musiał zaraz zajrzeć do lampy. Tutaj widzę kołki pod spodem. Gdzieś chłopaki do miasta pojechali chyba, bo żeśmy się minęli. Jak widać, chyba brat smarował. Tak, smarował, bo tutaj ogólnie jest problem, żeby tą oś posmarować, jeżeli stoi tak jak teraz, to nie idzie posmarować, ponieważ gdzieś po prostu, nie wiem, klinuje, no sworzeń i dociska i tawot nie idzie, gdzieś jest luz, to od nowości nie szło nasmarować praktycznie, jak był nowy chyba kilka razy posmarowało się, a później pewnie gdzieś jest, zrobiło się wyrobienie, no i po prostu gdzieś no dociska i ten tawot nie chce iść i co? Jak widzicie, laczki w kasejku już praktycznie, że na wymarciu, no już jeszcze trochę pojeździ, ale już powolutku na pewno na nowy sezon trzeba będzie rozglądać się za laczkami.
No, chcieliście case'a, to trochę będzie jedno ujęcie. Ostatnio brat pryskał już ostatni zabieg, a mianowicie zabieg w Łubinie był robiony. Pryskał na pesz. No i co? I to tyle. I w Ursusie idę po śrubokręt sobie, bo o co chodzi? A chodzi o to, że to nie złoto, że ta lampa nie świeci i z tyłu masuje gdzieś kierunkowskaz z pozycyjnymi. Nie wiem, pierw zajrzę do tej lampy, jak widzicie, ona tutaj chyba będzie zgnita cała. Z tego co się orientuję, to lampa nowa jest na warsztacie, dlatego idę na warsztat, to sobie rozkręcę. No i co, widzimy się za chwilę. Ja to jestem agent. Przyjechałem bez kluczy. Zapomniałem wziąć klucze, zostały w audicy na fotelu klucze. No i co? No i nie mam jak wejść do warsztatu nawet. No i co? Muszę czekać, aż chłopaki przyjadą. No bo co? No co bez kluczy zrobię? No nie wejdę, kłódka zatrzaśnięta. Oj, szoko, szoko, o czym ty myślisz od rana? Aj, no nic, to taki urok. Jak się nie myśli, no. Każdemu się pewnie to zdarza, niejednokrotnie. Nieraz telefonu zapomniałem z domu, bynajmniej jakiś czas temu, jakieś 2 lata temu, to tak zdarzało mi się parę razy zapomnieć telefon z domu. Musiałem wracać, albo po prostu moja narzeczona mi dowoziła. No i to tak wygląda, no co, no, normalne życie. Każdemu się zdarza coś zapomnieć, no. Jednym częściej, drugim rzadziej. No są, nie wiem, czy są takie przypadki, że się nie zdarza, ale na pewno komuś coś się zdarzyło, także tutaj nie to, żebym się usprawiedliwiał, ale to jest po prostu samo życie i na pewno ze mną się zgodzicie. Dobra, no i czekamy. No i co? Czekamy. No, ja odkręcam sobie lampę, mimo że nie mam kluczy, to traktory są na zewnątrz i z czerwonego case'a zabrałem śrubokręt. Coś zawsze w traktorach jakieś klucze są, dlatego nie będę stał, poczekam sobie na nich. Tutaj jeszcze odkręcam blachy i zobaczymy, co tu się dzieje. <sighs> Czemu tu nic nie działa? Tu niby wszystko jeszcze, no ale co, i tak nic nie zrobię, bo nie mam papieru ściernego. Zobaczymy, co tu nie gra. O. I od razu kieruneczek. Czy tu gdzieś po prostu wyjście z bezpiecznika? Bezpieczniki są wszystkie całe. Są, jak najbardziej. Wszystkie są ok. Dobra, coś będzie problem z lampą na pewno. Sobie kierunkowskaz włączymy. Czemu nie chodzisz? Są pozycyjne.
Żarówka jest cała. Kabel. No co, no tutaj jest czysto niby. Tego nawet lampy nie będę chyba wymieniał, bo to nic mi nie da. Zobaczymy, wyciągniemy to. Tu jest wszystko ok. Czemu nie ma kierunkowskaza? To ja tego nie wiem. No to już wszystko nowe żarówki są. Tu jest ok, jest nawet wyczyszczone. Chyba tutaj brat musiał zaglądać. No i co? Trzeba wziąć próbówkę, czy w ogóle dochodzi prąd. Gdzieś prawdopodobnie lampa nie jest zgnita. Co, trzeba tu gdzieś szukać, może kabel gdzieś jest urypany pod podłogą. Zobaczymy. No jeszcze sprawdzę bezpieczniki tutaj sobie, czy jest przejście. I no tak, chciałem powiedzieć, idę po próbówkę. No to sobie, Szoko, poszedłeś po próbówkę, nie masz kluczy. Dobra, Ursus wstawiony, kornika będziemy robić. Są nowe lampy, będę zmieniał lampy boczne na nowe. Prawdopodobnie sprawdzałem, nie ma masy, dlatego będą nowe lampy. A tu nowy nabytek, zobaczcie jaka fura. Kurwa, rakieta. Przepraszam, że przeklinam. Jest to Stihl. Jaki? Byli, kupili chłopaki. Czemu Stihl? A, jest. Stihl FS410C. Ciężka kosa. No a więc tak, dogrywam telefonem. No i teraz jeżeli chodzi o ten błotnik i o tą lampę. Tutaj z tyłu jeszcze był problem, bo brat zdjął klosz i całe tutaj gdzieś po prostu lampa cała się grzała w środku. Gdzieś po prostu nie ma masy. Zdjęliśmy to, trzeba będzie kupić nową lampę, bo jak wiecie, lampy odkręcane w Ursusie są bezpowrotnie praktycznie, że do zakręcenia. Trzeba nowe. Tutaj założyłem nową lampę, sprawdzałem, nawet dokładałem bezpośrednio masę do lampy i nie ma żadnego prądu, dlatego zdjąłem z tyłu podłogę. Sorry za taki ciulowy obraz i za drgania, ale dogrywam telefonem, bo GoPro mi po prostu nie wyłączyłem, schowałem je i po prostu rozładowała mi się gołka. A winowajca jest tutaj, bo ogólnie ten kabel tu idzie błotnikiem tędyk, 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 tędyk i to jest ten kabel. To jest ten kabel. I zobaczcie, co z nim się stało. Widzicie?
Jest po prostu przerwany. No, także trzeba to naprawić i będzie dalej wszystko świecić. No wiadomo, to jest traktor z przeszłością. To już ma 80 któryś rocznik to jest, czyli ma no już ile? 30 lat ponad. Jest 93 rocznik, ma 26 lat. No 30 ponad lat ten traktor ma i każdy, i czy to będzie Case, czy to będzie John Deere, czy New Holland, po takim wieku każda maszyna będzie wyglądała jak ten Ursus. Będą przecieki, będzie wszystko się psuło, to jest nieuniknione. Dlatego trzeba po prostu ubrudzić sobie troszkę rączki, naprawić i dalej jeździć. Także w dzisiejszym dniu na razie to tyle, co wam mogę pokazać. Nie mam GoPro, to najwyżej dalszą część odcinka dogram z telefonu, żeby taki dłuższy odcinek był. Zawsze jest alternatywa, dzisiaj są telefony, kamera kamerą, ale z telefonu też można uwiecznić jakiegoś vloga albo zdjęcie zrobić, czy coś w tym stylu, czy nagrać, tak jak właśnie teraz to robię. No i po prostu odpalę telefon, jak to naprawię i jak będzie świeciło, i wam pokażę co i jak. No, ja już wszystko ogarnęłem, podłączam do końca instalację, cyk. No i dobra, idziemy zobaczyć, co będzie działać. Tutaj wam pokażę, co zrobiłem. Dałem kostkę, można byłoby to zalutować i zawinąć, ale ja wybrałem takie rozwiązanie, że kostkę elektryczną i poucinałem kable, każdy osobno zaizolowałem. Jak widzicie, ten jeszcze się zaizoluje i to teraz w całość zaizoluję dookoła i jakąś koszulkę wytnę i ścisnę dwoma trytytkami. Taka rzeźba. Zobaczymy, czy to będzie chodzić w ogóle. Światełka są. O, działa lampka. Kieruneczek. Działa. Ta lampa w ogóle nie chodziła. Było wszystko urwane. A tutaj chodzi. Stop na pewno będzie chodził. Skoro to wszystko się pali, to stop też będzie się palił. Także akcja reanimacja światła zakończona. No i to tyle w temacie. Tutaj skręcić klosz cały.
Tutaj zobaczę, czy wszystko jest dobrze powpinane, żeby potem dwa razy nie odkręcać. Jest ok, nowa lampa, czyli stara lampa mogła jeździć, ale jak już jest nowa, to już niech będzie nowa. Będzie założona nowa lampa. Dobra. Wkręty, wkręty, śrubki, jak kto woli. Ja mówię na to wkręty, bo to jest wkręt z łebkiem na śrubokręt krzyżakowy. Ja mówię na to wkręty. Ukradli śrubokręty. No, wkręty, wkręty, ukradli śrubokręty. Nic nie ukradli. Ukradli, ale gwiazdkowy. Gdzieś tu miałem. Mam tutaj. No i dobra, i zakręcamy to. Kręcimy. I zobaczymy, jak ładnie nowy klosz świeci. A już nowa jest, to niech będzie nowa, chociaż zwarcia nie będzie, bo tamta połamana gdzieś, chyba nie wiem kto to, na pewno nie ja, tata chyba gdzieś to na krzakach połamał. I to wiadomo, jak jest gdzieś ułamane, pęknięte, wilgoć wchodzi i później nam śniedzieje wszystko i jest problem. No, jeszcze raz zobaczymy. O, ładnie się świeci. O, jest kieruneczek, wszystko działa. Jeździ się przez miasto, musi być wszystko sprawne. A tam jak to się świeci? O, się świeci. Świeci się. Jak nie pęknięta, nie będę zmieniał lampy. Chyba że zobaczę, czy... No to fajnie świeci. No ale jak tamta, to niech będzie na zapas. Może gdzieś się, jak to się mówi, ułamie tam coś, to na zapas jest. Chyba że założę nową i stara będzie na zapas. No zobaczymy. Także na razie to wszystko z mojej strony. Tutaj klosza zakładam sobie, jeszcze muszę to szmatko wyczyścić. A tak na podsumowanie dnia mamy 6:30. Ja jeszcze chwilę porobię i będę śmigał do domu. Zobaczcie, co tu się dzieje po kamieniach. Na łąkach gdzieś się trafia kamień. Zobaczcie, co się z wałem zrobiło. Ja tego nie zrobiłem, nie będę mówił, kto to <laughs> zrobił. No. Aż wyrwało z wału ucho. Jest do spawania, jest naszlifowane. I teraz tak, wszystkie zobaczcie, ile kamieni na łąkach jest, na nieużytkach. Jak to w dupę dostała ta maszyna. No ale nic się z tym nie zrobi. Tu macie nowe młotki założone, już rząd nowych młotków. 1, 2, 3, 4, 5 młotków założyliśmy nowych. Tu wszystko trzeba szlifować dookoła, bo się zakleszczają. Tak, tutaj macie te zadziory, trzeba to wszystko wyszlifować. No i tutaj pokażę wam różnicę nowy młotek, a stary młotek. Zobaczcie, jaka różnica. O, szoko nie na kabel. O, zobaczcie, jaka różnica jest. Widzicie? Nawet długość młotka, zobaczcie, jaka jest.
No, jest różnica. Dlatego wymieniamy wszystko. Też nam już na tych młotkach stawało sprzęgło w Ursusie, no bo ponieważ jeżeli mamy trawę, to te młotki zamiast nam ją ciąć, to one się nawijają na te młotki. Ta trawa się nawija na młotki i to nie tnie, tylko się wije i dlatego staje sprzęgło w traktorze. No i tak to wygląda. Co to jeszcze więcej mogę powiedzieć? No nic, kończymy dzisiejszego vloga. Tak jak słyszeliście, vloga kończę telefonem, bo mi się GoPro rozładowało. Fajnie świeci słoneczko, no mogłoby popadać, żeby ten nawóz na kłos się wchłonął. No na razie nie chce się rozpadać. No chmurzy się, są jakieś takie chmury, fale idą, ale no jakoś nie może się rozpadać. Zobaczymy, czekamy dalej i zobaczymy, jak to będzie. No bo nie ukrywam, woda by się przydała, żeby ten nawóz na kłos się wchłonął, wszedł troszkę do ziemi. I to tyle w temacie. I co, jutro nagram kolejną część, tym razem z GoPro. Tutaj spawania, szlifowania, zakręcania kolejnych młotków. Taki dzień vlog z warsztatu będzie. Także subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapkę w górę. No i co? No i na razie, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!